Co no to jest problem, wiesz? O, mam złoto. Nie wiesz, co tracisz, wiesz?
Co?
Lamusie. Nie wiesz, co, nie wiesz, co tracisz.
Ale co teraz?
Hm. No, zło, no złoto tak zdobyłem. Słuchaj, jak już idziesz do tego, do tej wioski, a jesteś już tam? No to jeżeli tam jesteś, to teraz tak. Weź... Um, kurde, jak to się nazywa? Piec i weź te surowce, które masz do pieca i weź je powrzucaj.
Nie.
I, i itemki te takie, wiesz, z mobów to wiesz, gdzie tam są te skrzynki, to też tam powrzucaj, poszukaj. No tam w domu do pieców popowrzucaj po prostu. Wrzuć to, po prostu tam, tam to.
Nie mam nic surowego.
Surowce! Złoto, nie masz czegoś takiego?
Mam.
No tak masz, to powrzucaj. A kamień, w kamień wiesz, gdzie wrzucać. Te, te tam na dół, ten łupek, te, ten czarny. Tam na dół do piwnicy. A czekaj, bo tu mogą być diamenty, to jest teraz okazja. Dobra. <clears throat>
Jestem na dole.
Fajnie. No i chów, tylko tam schów, tylko kamień. I wiesz, wiesz co. Bo jak mi narobisz na bałaganu, to nie będzie kolorowo wtedy.
Dobra.
Kurczę, tyle tuneli tu przekopane już jest? Ja nie mogę. Tyle przekopane już tutaj jest, że...
No.
O nie, ta lawa, kurde, nie no idę stąd, bo to nie ma sensu. Dobra, idziemy.
A?
Idziemy, ja już wychodzę stąd. Ten wynik to mnie nie, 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 nie zadowala niestety.
No i wiedziałem, że mamy. Wiedziałeś, jak
<laughs> No idę, bo nie ma sensu już. Kiedy indziej pójdziemy jeszcze na jakieś te... No nie, jeszcze to. Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty. Czekaj, wiesz co, ja może pójdę... Może pójdę jeszcze, czekaj, na dół, ale skopię węgiel. Bo jakby... Węgiel nam się przyda. Uuu, jak ten kilo zapierdziela. Ja ze skoksem. Tylko czy, czy węgiel jest na takich miejscach?
Ale mamy rzeczy do zbrojenia dużo.
No. Dobra. Ja tam poodkładaj że rzeczy tam, gdzie wiesz, do niektórych skrzynek. Już.
Dobra.
No.
Tu, tu.
Tam, gdzie wiesz, bo wrzucaj to tam, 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 co jest w skrzynce. To takie podobne jak ty masz. Bo jak mi narobisz bałaganu, to nie będzie fajnie.
Dobra. A nasiona?
Mm, nasiona? Nasiona wrzuć, wrzuć, wrzuć do skrzynki tam, gdzie jest ten. Poczekaj, jak to się nazywa? Yy, jedzenie. Tam przy... Tam w rogu.
Dobra.
No wiesz, gdzie to jest.
Widzę.
Masz? Hmm. Ja tak się rozglądam jeszcze tutaj za wunglem. Ale...
Biała wełna.
To to schów ją do... Poczekaj.
Czarn, tam, gdzie są czarne wełny, była biała.
No ten schów, ta, ta, tam, tam gdzie wiesz. Są te.
No wiem.
O kurde.
Szara jest w białych.
Mhm.
Orzech na środku nie respie, a i koło wełny.
Mhm. Wiesz co, ja tu jeszcze po, po tym takim cave'ie chodzę, ta takie jak kiedyś. Po e, we wunglu. O kurde, po węgiel. Lecisz, lamusie. Dobra. E, czekaj, ja tutaj węgiel sobie pozbieram, może to jest poświetlane. Czekaj, ej, to to był węgiel, gdzie on jest? Ej, ja mam jakieś widy, czy, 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 czy tu serio by, był wę-, czy tu serio nie było? Czy mi się pomyliło? Co to jest? Aha, to... Ja się nabrałem, to nie był węgiel. To było coś innego. No dobra. Węgiel, Leci. Mm, jeden klocek węgla słabo. Mogło być lepiej.
Tam, Alan, a mam wziąć trzcinę?
Trzcinę, no możesz wziąć. Możesz zebrać tę trzcinę i wiesz. No. O, mamy zaraz węgiel, nice. Ja tu nam nakopię sporo węgla i tak dalej, bo to tam się akurat bardzo przyda. Kurde. Tam się jakaś pochodnia jedna. Czekajcie, tego lamusa tu trzeba. Strasznie mi, mi laguje, nie wiem dlaczego. Coś, gdzieś coś, nie wiem. No, może zniszczymy tą pochodnię. Ach, dobra. Teraz zabierzemy ją tam, bo tam jest naprawdę ciemno. A po ciemku to jest słabo kopać. Dobra, dużo węgla. No, nawet miedź, to wszystko jest, kurczę. Kolejna ruda żelaza? Wow. I taki był stary Minecraft kiedyś, a nie to co teraz. Kopiesz się w dół, na dole masz diamenty, pełno mobów, nie no, świetna zabawa, nie? Jeszcze ciemno jak w dupie, bo ciemny blok jest. Jakiś pieprzony, brukowany łupek. Ja nie wiem, po cholerę, kto to wymyślił, po co to komu jest? Moim zdaniem to jest tylko utrudnienie gry. Ewentualnie, nie wiem, ozdoba? Nie wiem, no jak to określić dokładnie. Bo to nie jest ułatwienie, absolutnie. Że ktoś myśli...
Alan!
Co?
Jeden wieśniak za dwadzieścia pięć diamentów daje emeralda.
Jak? Jak dwadzieścia pięć? Co ty pieprzysz? Jakie dwadzieścia pięć diamentów?
Emeraldów jeden villager daje za dwadzieścia pięć ziemniaków emeraldy.
Mhm. No to ziemniaków, a nie diamentów.
Ziemniaków.
<laughs> Diamentów. Oj, dwadzieścia pięć diamentów to wiesz, to by się chyba się nikt nie zgodził na to.
Nie, chodzi o takiego villagera, który za ziemniaki sprzedaje emeraldy.
Ewentualnie jakbym był bogaty. No rozumiem cię, no wiem. No wiem, wiem o co ci chodzi.
Ja tu się wszystkim kontroluję wszystko.
Ja tu jeszcze patrzę, czy tu nie ma żadnych diaksów.
Wszystkim kontroluję.
Ja to tak zrobiłem, czy to jest Dublin? Nie, to ja tak chyba tutaj zrobiłem. Miedzi. Kurde, co ja żebym walił tu? Dobra. Dobra, wiesz, ja będę się zaraz zbierał. O, jeszcze tutaj jest wungielek.
Ja wszystkie farmy ogarniam.
Mhm.
Ojku, ja już się boję, co ty tam robisz. Jak ty tam coś zrobisz, to ja już tam będę pewna, pewna pewnie tam robotę.
Łupi, ja tu jestem pod kontrolą.
Ja mam nadzieję.
Kontrolę mam nad wioską.
Dobra, wiesz co, mamy trzydzieści cztery węgla.
Bo ktoś musi mieć kontrolę.
Dobra, ja wychodzę stąd, mamy tyle węgla, że nam wystarczy na razie. Póki co. Okej, ja już się wydostaję na powierzchnię. Tyle nam wystarczy. I jest nice, dobra. Już idę. W sumie mogę się tepnąć do ciebie. O, wiesz co, się tepnę do ciebie, bo nie ma sensu. Jest trochę takie bez sensu, takie... Dobra.
Ich
A ty świnie to zrobiłeś? Czekaj, gdzie to jest w ogóle? Aha, tam jest nasz dom. No dobra, no możesz tutaj ogarnąć w sumie. Tylko mogła być większa ta farma. Tu coś jeszcze robiłeś? Nie. No i dobrze, to tam nic więcej nie robię.
fajne świnie wyszły. Ale fajnie.
Tą farmę robiłeś?
Ja tu wszystkie farmy ogarnę.
Dobra. Pochowałeś wszystkie rzeczy? Powrzucałeś chociaż coś do pieca?
Ym, jakie?
No cokolwiek do pieca wrzuciłeś do przepalenia.
Nie.
Ale miałeś wrzucić, no. No prosiłem cię przecież o to. No i tak z nim jest zawsze, no. Wszystko na mojej głowie zawsze jest. W tej grze. O, ile nici mamy, nice. Mięso zombiaka zjadłem, byłem głodny. Nie nawalaj tym. Tak. Weź tym nie nawalaj. Dzwonem. Mi się wydaje, że następnym razem będziemy sobie ogarniać wioskę. Będziemy tam sobie yy, tego, tą wioskę rozbudowywać jakoś dalej, bo trzeba coś wykombinować. Schowałeś te, ten, ten łupek jednak tu.
No.
Schowałeś jednak ten łupek tu.
No.
Ale ten gravel to nie, to ja to i ten bruk, to nie, to nie tu.
No.
Ja tutaj zmienię trochę.
Ja wszystkie farmy tu ogarniam już.
Mhm.
Bo tu się za bardzo rozbijamy. Łupi. Łupi. Ja tu od pięćdziesięciu lat gram w Minecrafta.
Dobra.
Idę nakarmić świnie.
Mhm. To idź.
Bo ja ten małą kopalnię.
Dobra, mamy łącznie dwadzieścia jeden diamentów.
Dobra.
Jest to całkiem wynik. Żelaza też tam trochę się udało zebrać.
Ty masz jedną zbroję diaksową, a ja nie mam.
To żelazo trochę przerobię na bloki, tak samo z tym redstone'em.
I przez to, przez to chce mi się mieć diaksową zbroję, jak ty masz.
No. Okej. Jeszcze to.
Ja to wszystko ogarnę.
No, żelaza mamy sporo. Redstone'a mamy... O Jezus, tyle, że głowa boli, nie? Jeżeli chodzi o redstone. Serio.
Ja, ja dzień zrobię.
Dobra. Co ja tu jeszcze mam? To, to, to. Mm. Węgiel możemy tu schować. Co to mówisz? Dzień zrobić? O, dobra, najpierw tak sobie tu schowiemy. Siodełko. Zbroja. Gdzie ja trzymam tę zbroję dla koni? Tutaj? Tu albo tu. Nie, tam będę trzymał, dobra. Tutaj to. Powinna być taka skrzynka do cave'ów, że... Dobra, nieważne. Właśnie z cave'ów, no... Taka skrzynia, że to, co znajdziesz w cave'ie, to wrzucasz do niej. Później wiesz co, zobaczysz, co tam jest. To matetory tam do góry chowałem. Schowałem sobie. To jest drewno głównie, no ale to jakoś tu chowałem, nie wiem czemu. Schowałem je tutaj. To w sumie... To też może to być, dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra, ja, ja, jabłko sobie tu schowiemy. Świecące jagody, co to tu robi? Dobra. Świetnie. E, słuchaj, teraz, co ty tam odwalasz? Co ty tam robisz? Czy ja mogę wiedzieć, co ty tam robisz? Co ty tam robisz?
Nic, sprawdzam, czy jakieś farmy Farmer.
I teraz tak. Daj mi te, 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 co masz. Wszystko, co masz, daj mi. Oprócz tych narzędzi i tej zbroi. I jedzenia.
Dobra, mam.
Pochodnie zabrałem. A co ty tu w ogóle robisz?
Nic, biorę kontrolę.
Ty, a ty to z powrotem wciągasz. No bo ty mi to z powrotem wciągasz. Dalej idź, bo ty to wciągasz. Głowę w sensie do góry weź. Bardziej. O, dobra. Dawaj, dawaj. Jeszcze coś, czy już?
Muszę mieć Alan kontrolę.
I co, wszystko?
No.
Ty, no po co te dwie skrzynie? No bez jaj. No ma to tu być wtedy ta farma świnek. Coś jeszcze tu robiłeś, czy tylko z tymi świniami tu się bawiłeś?
Ja sobie coś robię i miałem kontrolę.
No ale nic chyba... Ty tak wiesz, tutaj w wiosce się nie żem, bo jak coś źle tutaj zrobisz, to będzie lipa.
Ja tu pilnuję.
Ty, a tu były krowy, kto tutaj wypuścił?
Co?
Tam były krowy, kto tutaj je wypuścił?
Gdzie?
No, tam była taka zagroda, była otwarta furtka, super, poszło sobie. A miało być dla, dla ozdoby. Znaczy dla ozdoby, ja tam je rozmnażał co jakiś czas.
I o, gdzie otwarta?
No była otwarta, już ją zamknąłem. Nie tam! Tam dalej, tam koło tych świnek niedaleko. A bliżej.
Świnek?
No bliżej niż, niż tam świnek, no. A ty...
Alan, podasz mi jedzenie?
Nie rozumiem cię. Chodź tu, tak. No to... Nie no, chodź tu do mnie, no też co ja co? Ja idę do ciebie jeszcze.
Ja idę mieć dalej kontrolę.
Kontrolę, co ty gadasz?
Dzisiaj farmerem.
Co ty gadasz?
Farmerem będę.
Co ty biandolisz? A to są power raile.
No wziąłem motykę. No patrz. Będę farmerem od dzisiaj.
No ale co? Nie, ale to weź tam.
Tu zrobię moje.
Nie, nie tam, nie, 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 jeszcze raz nie. Jeszcze raz nie, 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 tam nie rób mi tego. Chodź tu.
Ale z daleka.
Nie, chodź tu do mnie.
Będę pracował.
Nie będą tam rosnąć. No nie ścinaj tego.
Żadnego drzewa nie mogę ściąć.
Nie ścinaj tego, bo dostanę zaraz zawału. To drzewo ma tu być, to jest drzewo stałe.
Zaraz cię zabiję.
<laughs> Nie, zostaw to drzewo.
A, nawet nie można swoje.
<laughs> Zostaw to drzewo. Chodź tutaj, widzisz.
Idę gdzieś indziej.
Posłuchaj mnie, jeżeli zrobisz daleko farmę, to to nie będzie rosnąć. Bo nie będziesz miał takiego render dystansu dużego. Ja tutaj też mam drzewa, one nie, nie urosły wszystkie. No widzisz, że są sadzonki, one nie urosły wszystkie. Nie rób tutaj, no mówię ci, że nie ma sensu tak daleko robić. Chodź bliżej zrobić.
Dobra. Ale ma być tam drewno też.
A słuchaj, a co ci woda da? Woda ci nic nie da. Mówię, że jak nie będziesz miał render dystansu, to nic ci nie urośnie, nawet wody nie będzie widać. Tutaj gdzieś. Nie tu. Nie! Nie!
O.
Tu. Tylko nie, zrobimy to, ozdobimy ją. Nie rób, nie rób na razie. Nie rób! Nie rób! To motyką. Jak przyjdę i zobaczę, że tutaj skończyłeś, to jeszcze raz to zrobisz. No nie rób, powiedziałem! Słyszę, ja nie muszę nic widzieć.
Idę sobie pozbierać nasiona od villagera.
Jak głupi nie jestem i, i sobie to zapamiętaj, bo zaraz ty będziesz głupi za to, za to, że myślisz, że ja jestem głupi.
Idę z skrzyni jednego villagera wziąć sobie ziemniaczki. Bo będę się nimi opiekował.
Nie, ja zaraz dostanę zawału. Nie, naprawdę, ma, ja z tobą mniej więcej już nie gram. Ty się nie nadajesz do Minecrafta, komple- kompletnie się nie nadajesz. No nie nadajesz się. No ja coś mówię, ty sobie robisz co chcesz. To by się nudzi już widzę. I bardzo dobrze, już dzisiaj z tobą nie zagram.
Hmm.
Skończył się na dzisiaj limit. Poczekaj, ja tam ozdobię to.
Dobra.
Stój tam.
A wziąłem od jednego villagera ziemniaki ze skrzyni.
No i co? No nie, zostaw je, masz je zostawić, nie kradnij im. W tej chwili, w domu mamy ziemniaki. W tej chwili proszę mi to włożyć. Ja cię zaraz tu tak do, do...
Ale nie mam bie...
Jak ja cię do porządku doprowadzę...
Nie mogę ja biegać.
Chodź tu, gdzie masz tu? Ja ci dam jedzenie. Tylko wystarczy... No coś się mnie zapytaj, a nie chodzisz i, i żebrasz. Co ty robisz tu? No nie, no idiota, no czemu mi rozwalasz to?
Musiałam...
Weź tu walnij to motyką. No ała, nie we mnie. Posadź jeszcze tu.
Moja ręka sama mi...
Tu jeszcze! Kurwa. Nie, ja teraz już to... Nie, ja wyrzucam cię stąd. No robisz mi bałagan, przestań tak robić. No zobacz, jak to wygląda. Nie rób mi tak.
Kurczę.
Miałeś tutaj posadzić coś. Czekaj. Tu posadzimy pszenicę. Dałeś mi już wszystkie rzeczy? Czekaj, chodź tą farmę tam. Nie sadź tutaj ty, ty. No to jest okropne.
Jedzenie potrzebuję.
I nie, i nie robi, i nie robi mi takich kuźwa plam z tej motyki. To okropnie wygląda.
Jedzenie potrzebuję.
To jest głu... No już ci daję, chodź. To jest moja wioska i ja tu się rządzę głównie. Masz, jeden ci wystarczy na razie? Na razie?